Ks. Tomasz Kaczor, pracuję od roku na misjach w Boliwii. Aktualnie przebywam w Polsce na urlopie. Jeżeli Pan Bóg pozwoli, to w przyszłym tygodniu, mam nadzieję, uda mi się wrócić z powrotem do mojej parafii. Najradośniejsze to są może nie jakieś tam jedno wydarzenie, ale takie chwile, kiedy docieramy do tych najdalszych wiosek oddalonych od parafii, od kościoła, do których musimy przejechać około 100 kilometrów, czasem więcej. I kiedy widzimy ludzi czekających na nas, radosnych, uśmiechniętych, szczęśliwych, dlatego że ktoś do nich przyjechał, że ksiądz przyjechał, chce im odprawić mszę, inne sakramenty, chce z nimi być po prostu. I ta radość na ich twarzach to jest takie coś, co wynagradza wszelkie trudy. Najtrudniejsze to było wydarzenie z początku tego roku, kiedy w Boliwii, myślę, że też w innych krajach Ameryki była epidemia wirusa dengue jeszcze przed pandemią koronawirusa. My chorowaliśmy z proboszczem na tego wirusa i najtrudniejszy był moment, kiedy my, jak już wyzdrowieliśmy, mieliśmy pogrzeb dwójki dzieci, które na tą samą chorobę zmarły. Także to było coś takiego, co no, można powiedzieć, dało do myślenia, że ludzkie życie jest takie kruche, w sumie nieraz niewiele brakuje do końca tego życia. I to, na co my chorowaliśmy, co udało nam się przejść, na to samo te dzieci zmarły. No myślę, że taką najprostszą i najlepszą zarazem radą to będzie otwartość na wolę Pana Boga. Musimy tej woli poszukiwać w modlitwie, w Eucharystii też uczestnicząc. I jeżeli czujemy, że Pan Bóg nas wzywa do jakiejś formy misyjnej działalności, czy to w Polsce, czy za granicami już w tych krajach misyjnych, to na tą wolę Bożą trzeba być otwartym i z nią nie walczyć.